You remember when we were out last week? I met this girl.
Yeah, what about it?
Well, she blocked me on Tinder.
7 days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof, the way she smelled, made my every cell scream rum bum bum.
Kolekcja powstała jak zawsze u mnie z miłości do kobiet, do piękna. Staram się zawsze pokazywać klasykę z takim moim modern touch. Mam nadzieję, że to będzie widać. Decyzja o tym, żeby zrobić prezentację, a nie pokaz, zapadła tak troszeczkę ad hoc w pracowni, gdyż zawsze wszystkie klientki mówią: Boże, jesteśmy na tym pokazie w sumie i tak naprawdę musimy się umówić następnego dnia, żeby wszystko pokazywać pracowni. Pomyślałem sobie, że może zrobienie takiej next day po pokazie, jako pokaz w pracowni, będzie bardziej takim prywatnym przeżyciem dla klientek, pewnego rodzaju takim upgrade'em zwykłego pokazu. No, pierwszy raz to robię, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wszystkie panie są zachwycone. Powiedziały, że wreszcie prezentacja, gdzie będą stały obok modelek, gdzie będą mogły to zobaczyć. Duże wyzwanie, ale też ogromna satysfakcja.